O. Tak, widzisz? Są dwa klocki gumowe. Ja widzę, że on był u mnie w, kiedyś w konserwacji, bo poznaję, poznaję po sznurach, poznaję po...
No wiadomo. Był, był, był. W latach dziewięćdziesiątych.
bo to jest moje zagniatanie końcówek. Ten sznur to widzę, że to jest z, jeszcze z dawnych moich zbiorów. No proszę. Cyk i cyk. Zapięte.
O tym opisie coś powiedz.
Yy, czyli tak, to jest model C B sześćset dwadzieścia jeden łamane przez B, czyli biurkowy. Tak, tutaj jest jego tam numer katalogowy producenta. A literka A to znaczy, że może pracować w systemie Strowgera. Jakby była S, to w systemie Siemensa i literka E to była w, jako Ericsson, nie? pięćdziesiąt woltów to jest przystosowany do sieci, w której jest zasilanie pięćdziesiąt woltów. Głównie to dotyczy to mikrofonów w aparacie. Strowger był zasilany z pięćdziesięciu woltów, więc to akurat jest adekwatne i impulsowaniem, bo tu chodzi dlaczego. Literka A to odnosi się tylko do tarczy numerowej w tym telefonie. Chodzi o stosunek przerwy do zwarcia podczas impulsowania. I A to było dla Strowgera, E to było dla Ericssona, S to było dla Siemensa. I tutaj mamy regulację głośności dzwonka. Ona ciężko co prawda pracuje, pewnie jest za mocno to sprasowane albo nienasmarowane. No ale zobaczymy, jak on dzwoni za jakiś moment. Przygotujemy go. Stan ogólnie jest ładny. Tarcza, zobaczymy. Tarczy praktycznie nic nie dolega. Zajrzymy we wkładkę. Wkładka mikrofonowa C B sześćdziesiąt trzy sto trzydzieści ohm firmy Tonsil. Stara polska firma. No. Nie, zachowane jest wszystko w porządku. No niestety, tych aparatów już się dzisiaj nie produkuje. Jeszcze na O L X-ie gdzieś można i na filmach spotkać. Dobra, leży.
Dźwięk ładny nawet.
Tak.
Muszę podłączyć z powrotem tę linię. Widzisz, jakie ja mam ucho?
No.
Telefon zmienia, nie? Te aparaty były yy, okablowane, odrutowane, od ten, w ten sposób można powiedzieć, zwykłym, gołym przewodem, wiesz? Zaraz zobaczysz, jak to jest zrobione. Ja to mówię na tak zwanego pajączka.
Ciekawe, czy będzie.
Zobacz. Zacisk, goła, goły drut, zacisk, goły drut.
No kurczę, faktycznie.
I tu miałeś tylko taki y, izolator z y, jakiejś tam y, z tworzywa, to był chyba Rezotex czy coś takiego, który porządkował, żeby te druty się w razie czego tam nie spotkały, nie? Tu był kondensator, tak? Tu zamontowany jest kondensator, rezystor, pewnie w układzie gazika. Jedynie dzwonek miał przewód normalnie yy, w igielicie, nie? W T siedziały pewnie kobietki i lutowały według schematu cyk, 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 cyk i szło dalej. Następna tam skręcała pewnie dzwonek czy coś i, i tak produkowali te aparaty. Trochę ich pewnie wyprodukowano. Schemat w ładnym stanie się zachował, bo w niektórych aparatach spotykałem to albo był yy, częściowo podarty, czy tam czymś zaplamiony, a tutaj widzę w ładnym stanie jest ten schemat. Zobacz, pieczątka kontroli technicznej K T dziewięć kontrolował.
K T.
No, kiedyś tak było. Schemat w ładnym stanie się zachował.
Wiesz, co może być powodem, że on nieraz słabo dzwoni? Albo magnes słaby, albo tu w tych szczelinach zbiera się kurz wskutek też kondensatu wilgoci. Robi się y, taka, taki mały film takiego jakby no czegoś lepiącego, tak? I kotwica wtedy się skleja. On, bo on powinien być praktycznie czuły już na niskie napięcia. On już powinien reagować, nie?
A orientujesz się, z jakich lat to jest w ogóle telefon?
Poczekaj, zaraz zobaczymy. Yy, powiem Ci tak, produkcja dzwonka mówi, to jest sześćdziesiąty ósmy rok, proszę bardzo. Zawsze się patrzy na podzespoły.
Mhm.
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem.
Data pokazana.
Czyli widzę na kondensatorze tam jest ósmy, sześćdziesiąty ósmy, czyli yy,
Coś Andrzejowi pokażę. To na chwilę idę.
nic więcej tutaj nie ma.
I coś, coś chcę zrobić.
Czyli on jest z sierpnia, kondensator z sierpnia. Mamy, tu mamy jeszcze też datę.
Tak, tu też jest data.
sześćdziesiąty ósmy rok. Widzisz?
Trzymaj to zdjęcie.
No już takie bardziej współczesne.
Tak, ale to były już z tych lat już te, te wtyczki już były. Zawsze było ta strona. A tu złapiemy, złapiemy, żeby się nie wyrwało, to złapiemy ten pancerz. No, zrobimy tak. Słuchaj, to musi być już, sznur musi być z tym. Tak. No. No. Jeszcze nie załapała. I teraz załapię.
Tak. Czyli tak, sznur mamy przymocowany. I teraz tak. Tą podłączamy tu. Tą podłączamy tu. Dobra. No i telefon komunistyczny, tak można powiedzieć, jest już w komplecie. Git. Tak zwany y, układ z dwóch diod, to jest akurat z selenu, y, antytrzaskowy, że w słuchawce, w, w starszych aparatach tego nie miałeś. Y, było tak, że pod koniec impulsowania przy przełączaniu obwodów y, w słuchawce był taki nieprzyjemny trzask dla ucha. To, yy, że tak powiem, ta szpila elektryczna, która powstawała wskutek, ona jest przez to, yy, że tak powiem, wygładzana, tak? Czyli jest wycinane, on w pewnym sensie przewodzi, tak? Wycina, yy, bo to jest na zasadzie wstecznego prądu yy, prostowniczego. To są jakby dwie przeciwsobnie ustawione diody. A po... Tutaj zobacz, że masz nawet tak, na metkach cewek masz tak, R W T, logo firmy, tak, oporność każdej z cewek osiemset pięćdziesiąt ohm, ilość zwoi pięć tysięcy sześćset, tak, pięć tysięcy sześćset tak. Zwoi, drut, drut nawojowy emaliowany D N E i jego średnica zero przecinek zero osiem milimetra.
Cyk, cyk, cyk. Do styków się tutaj teraz nie dostanę za bardzo, ale tak.
Podłączymy go może bez obudowy, żeby posłuchać dzwonka.
No można w zasadzie, wiesz, chociaż wtedy trzeba trzymać widełki. Cyk. Kotwicę mu trochę chcę przeczyścić, wiesz. On wtedy zacznie... Chodzi mi o to, żeby on dosyć rzeźko przerzucał. Tak. Dobra. I teraz... Dobra. Dobra.
Jak, jak potocznie mówili na te aparaty?
Żuczki.
Żuczek.
To były żuczki. Gdzieś dzwoni. To wszystko jest, kurde, ładnie skręcone.
Fajnie zrobili mocowanie, sznur przeciągnęli, takie kołeczki gumowe są, yy, które przytrzymują sznur, widzisz? Yy, kabel znaczy się, który do dzwonka biegnie tu i wpada na schemat, nie? Ja teraz yy, chcę gdzieś znaleźć jakąś centralę telefoniczną, chociaż elektroniczną nawet, ale taka, która będzie dawała dwadzieścia pięć herców dzwonienia. Żeby prąd dzwonienia miał dwadzieścia pięć herców, nie? Bo wszystkie te platany, to zauważyłem, tam wszystko pięćdziesiąt herców daje, a nie wszystkie dzwonki nadążają za tym. Za szybka zmiana jest, nie, nie nadąża przerzucać kotwicy.